Halo, cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, w tym materiale mówimy kolejne zadanie. Tym razem mamy zadanko, oczywiście jest tutaj operacja zadymka, także świąteczne zadanko. Pokonaj 500 metrów w burzolotach X4. Ja wykonać zadanie, jest ono mega, mega proste i zaraz się wszystkiego dowiecie. Co musimy robić? Musimy pierwsze co znaleźć oczywiście samolot, no i znajdują się one na mapie w 5 punktach i pokażę wam, gdzie one są, ale pamiętajcie jednak o subiku, łapeczce w górze, dlatego że odcinki live są codziennie, także mega fajnie, jakbyście zostawili subika, bo lecimy po 50 tysięcy subów, za to bardzo dziękuję. Plus kolejne ogłoszenie, jeśli mogę was prosić, to skorzystajcie z kodziku SayKamstar przy zakupach, jeśli kupicie coś na kodzik SayKamstar, to wspieracie mój kanał w rozwoju, dziękuję. Dobra, co musimy zrobić? Jak wiecie, w Fortnite mamy samolot. Burzolot X4 to jest właśnie ten samolot, który ostatnio wrócił do gry. Są one dostępne na zwykłych trybach i tak naprawdę można to zrobić zadanie chyba na solo, duo, składach i chyba na arenach na pewno nie można i na walance prawdopodobnie też tego nie można zrobić. Musicie zrobić na tych trybach właśnie, które wymieniłem, na zwykłych, casualowych, dlatego że tam samoloty występują. Gdzie znajdziemy samoloty? Samoloty występują w 5 różnych miejscach. Ja jestem obecnie na laboratorium bojowym i ich mi tutaj niestety nie pokazuję też, ale pokażę po prostu na mapie punkty, w których one się znajdują. Także już wam pokazuję. Pierwszy punkt to jest tutaj właśnie, gdzie byłem i się zabiłem, czyli mniej więcej w tych rejonach. Mniej więcej o tutaj przy tym posterunku powinniście mieć pierwsze samoloty. Także tutaj mamy pierwszy punkcik, ja sobie tutaj będę padał. Kolejny punkcik mamy mniej więcej tutaj. Te samoloty głównie znajdują się właśnie przy tych posterunkach Snowmando, także mniej więcej macie tutaj nakreślone, także tutaj macie kolejny właśnie punkt z samolocikami. Potem macie duży punkt z samolotami tutaj, na przyjemnym parku jest dużo bardzo samolotów, tutaj właśnie jak grałem zwykłe giereczki, to naprawdę fajnie tutaj polecieć, dużo samolocików, łatwo tutaj wziąć właśnie stąd samolot. Kolejny samolot mamy mniej więcej w tym miejscu, tutaj na tym posterunku, także cyk, bierzemy sobie i kolejny mamy mniej więcej od tutaj w tych rejonach. Także tutaj też sobie bierzemy samolot i cyk, mamy właśnie wszystkie miejsca z samolotami. No i co teraz musimy zrobić? Jeśli mamy ten samolot, to po prostu musimy pokonać dystans. Jak pokonać dystans? No po prostu musicie fruwać tym samolotem, latać, czyli bierzecie samolot i po prostu sobie latacie nim po mapie. Tutaj nie ma żadnej jakiejś, nie wiem, specjalnej rzeczy czy cokolwiek takiego. Po prostu bierzecie samolot z wyznaczonych punktów, które wam powiedziałem i sobie fruwacie nim. Pamiętajcie, że właśnie samoloty mają teraz ograniczone paliwo, więc ewentualnie no będziecie musieli lądować albo po prostu sobie wziąć nekat paliwo dotankować. Wydaje mi się, że powinno się dać, jednak na 100% pewny nie jestem, także dajcie znać w komentarzach, ale możecie właśnie sprawdzić, neka, jeśli weźmiecie paliwko i neka będziecie siedzieć na skrzydle i je ładować, dolewać, to czy czasem właśnie nie będzie git. Pamiętajcie, żeby nie korzystać z dopalacza w samolotach, dlatego że ono waste'uje bardzo dużo paliwa. No i po prostu bierzecie taki samolot i jak najwyżej latacie, żeby nikt was nie strzelił po jakichś brzegach mapy i w taki sposób mega, mega szybko robicie zadanie.
Dlatego, że burzolot pokonuje bardzo szybko właśnie dystans, no i z nim nie ma żadnego problemu, żeby on po prostu latał, no bo on mega, mega szybko leci, także za jednym takim właśnie jedną rundką naprawdę możecie bardzo dużo właśnie zrobić progresu w tym questie, także jest to naprawdę przyjemny questik. Tutaj nagrodą do tego, za ten questik co prawda nie jest jakaś fajna nagroda, bo jest to po prostu z tego co kojarzę chyba naklejka, czy jakieś tam graffiti, także nic specjalnego, ale mimo wszystko warto odebrać, dlatego żeby mieć oczywiście tutaj strój Snowmando bądź naszej śnieżnej pani. Także oczywiście, żeby odebrać tamte dwa skiny, musicie mieć porobione właśnie questy, więc pamiętajcie o tym, żeby właśnie robić te zadania. No i generalnie dajcie znać, czy to zadanie zrobiliście, czy właśnie jest według was easy, bo według mnie jedno z łatwiejszych wyzwań. Także ja bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wam pomogłem, no i do następnego, trzymajcie się, siema!